Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda nasza praca w Autoświecie, właśnie tak. Jest ostatnia niedziela czerwca, w Warszawie, tam gdzie jest siedziba naszej redakcji, piękne słońce, a my stoimy na szczycie Błędnych Skał. Tam, gdzie to mleko, są Czechy. Tutaj jest Polska. No, pogoda po obu stronach granicy równie piękna. Właściwie to już się przejaśnia. Aha, nie dajemy sobie zepsuć humoru, bowiem przyjechaliśmy na kręte drogi Dolnego Śląska tymi oto dwiema wspaniałymi maszynami. To jest Porsche Boxster Spyder, natomiast ten pomarańczowy to Porsche 718 Boxster S. Każdy z nich kosztuje, tak jak stoi, 500 000 złotych. Każdy z nich przyspiesza do setki w 4 sekundy z groszami, a do 200 km na godzinę potrzebuje niecałe 15 sekund. Prędkość maksymalna też jest bardzo zbliżona, w ogóle osiągi są niemal identyczne, a jednak są to dwa zupełnie różne charaktery. Czym się różnią, co odczuwa kierowca, to dzisiaj wspólnie sprawdzimy na słynnej drodze 100 zakrętów łączącej Kudowę Zdrój i Radków. Pogoda okazała się dla nas łaskawa, trochę się przejaśniło, dlatego otworzymy sobie dach w 718 Boxster S. Dach można otwierać także podczas jazdy do prędkości nawet 55 km na godzinę. Gotowe. Jesteśmy na pięknej drodze, dlatego przestawiamy pokrętło trybów jazdy w tryb S, utwardzamy zawieszenie i skrzynia na manual. No i być może właśnie usłyszeliście, co hałasuje tam z tyłu. Takie trochę nietypowe brzmienie jak na Porsche, co? No otóż tak, bowiem przy okazji ostatniego liftingu Boxstera ten model stracił niestety dwa cylindry. Zamiast 6 cylindrów mamy teraz 4 i to z turbodoładowaniem. W tym wypadku 2,5 litra pojemności silnika, 350 koni, także jest czym jechać i w połączeniu z automatyczną skrzynią PDK, dwusprzęgłówką, ten samochód rozpędza się w 4,2 sekundy do setki. Także osiągi się poprawiły po liftingu, no a Porsche, żeby troszeczkę osłodzić klientom, oswoić ich z tymi silnikami czterocylindrowymi, Dodało ten numeryczny przydomek Boxsterowi 718. No to ma być nawiązanie do tej legendarnej wyścigówki, która też miała 4 cylindry. Marketingowo muszę przyznać bardzo sprytne, ale to brzmienie, no cóż, ma charakter, jest fajne, ale kojarzy mi się bardziej z Subaru WRX STI niż z Porsche. No, do tego będę musiał jeszcze przywyknąć. Brakuje mi tego takiego typowego grzechotania dla sześciocylindrowych bokserów Porsche. Ok, silnik stracił 2 cylindry, ale prowadzenie nadal jest fenomenalne, naprawdę. Dzięki temu, że ten silnik jest umieszczony tuż za moimi plecami, także między osiami, to daje nam idealny balans mas. Pokonywanie zakrętów to jest po prostu bajka, precyzyjny układ kierowniczy, no super, ogromna przyjemność, szczególnie na takiej drodze jak ta, gdzie jest mnóstwo zakrętów. Ekstra. Tutaj przy pokonywaniu tych zakrętów wspiera mnie oczywiście cały zastęp elektroniki, w tym układ wektorowania momentu napędowego. Dopędzane jest zewnętrzne koło, dzięki temu ten samochód jeszcze lepiej wkleja się w te zakręty. Dokładnie czegoś takiego od Roadstera oczekuję, a jednocześnie to auto jest zadziwiająco komfortowe jak na Roadstera. Nie no, jest charakter, ale to na inną dyskusję. Coś z brzmieniem mi tutaj tak nie do końca pasuje. Dobra, wracając do komfortu. Fotele, na których siedzę, bardzo wygodnie, mogą być opcjonalnie podgrzewane, wentylowane. Ta skrzynia, no też zdejmuje mi właściwie z głowy całą robotę. Naprawdę tutaj można sobie komfortowo jechać. W tej chwili wjechaliśmy na bardzo nierówny asfalt. Wcale nie czuję w kręgosłupie, żebym jechał jakimś takim absolutnie bezkompromisowym roadsterem. Ten samochód naprawdę nadaje się do jazdy na co dzień. Czy czegokolwiek mu brakuje? No nie, no z tego co mówię, to sami widzicie, że nie, ale przesiądźmy się do Boxstera Spydera i zobaczmy, co on oferuje. Teraz pora na to cudo. Zobaczcie, Boxster Spyder ma tutaj na tylnej klapie takie dwa piękne garby, które nadają mu naprawdę super sylwetkę. Ale to właśnie przez te garby niestety konstrukcja dachu jest dosyć skomplikowana. Nie mogę wsiąść w niego i sobie podczas jazdy otworzyć dachu, tak jak to zrobiłem w 718. O nie, muszę najpierw wejść do środka, odpalić zapłon, przyciskiem zwolnić elektryczną blokadę I w tym momencie tak. Tutaj już się uchyliła klapa. Muszę odpiąć takie klipsy w tym miejscu, co wcale nie jest takie łatwe, bo nie są w żaden sposób oznaczone. Trzeba je po prostu, jak to się mówi, wymacać. Te skrzydełka wpinamy w specjalne gniazda. Nigdy nie wiem, w którą stronę to się robi, ale na szczęście nie da się tego wepchnąć w nie tą stronę, co trzeba. Teraz delikatnie unoszę całą tą pokrywę. Ona jest wykonana z bardzo cienkiego aluminium. W ogóle to wszystko po to, żeby odelżyć ten samochód. No i już mogę ręcznie złożyć dach. OK. Domykam klapę. Delikatnie dociskam. Domykam takie skrzydełka. To wszystko wydaje się bardzo skomplikowane, ale gdybyście zobaczyli, jak to wygląda w poprzednim Boxsterze Spyderze, to byście w ogóle zwątpili. No i można jechać. Powiem Wam zupełnie szczerze, kiedy przejechałem się Boxsterem Spyderem, a następnie usiadłem, żeby spisać kilka wrażeń, kilka notatek z tej przejażdżki, to po prostu nie wiedziałem, co napisać. Zaniemówiłem. To jest mniej więcej taka sytuacja, tak jakbyście spotkali kobietę swoich marzeń, no i już się zbieracie, żeby do niej podejść, żeby ją zagadać, żeby spróbować swojego szczęścia. A ona w tym momencie się odwraca i idzie, a wy potraficie z siebie wydusić tylko jakieś takie No i z tym Boxsterem Spyderem jest podobnie jak z tą kobietą, bowiem jego niestety już nie da się kupić. Ten samochód powstał w liczbie niewiele ponad 1000 egzemplarzy. W Polsce 10 szczęśliwcom udało się ten samochód dorwać. Tak, to jest auto kolekcjonerskie i to jest dla mnie niezwykła frajda, niezwykły zaszczyt, że mogę się takim samochodem przejechać i Wam o nim opowiedzieć. Dość wstępów. Posłuchajcie, dlaczego go tak kocham. Oj tak, tutaj już nie brakuje dwóch cylindrów. Nie ma też turbosprężarki, która by jakkolwiek zakłócała, tłumiła to brzmienie. Nie, tutaj jest 3,8 litra pojemności, 375 koni mechanicznych, ręczna skrzynia.
To oznacza, że ten samochód przyspiesza do setki troszeczkę wolniej niż 718, bowiem potrzebuje na to 4,5 sekundy. Ale jaka jest frajda operowania tym manualnym lewarkiem, to jest po prostu nie do opisania. Naprawdę uważam, że każdy mężczyzna oprócz zbudowania domu, posadzenia drzewa i spłodzenia potomka powinien przynajmniej raz w życiu skosztować manualnej skrzyni w Porsche. Niesamowite przeżycie. Precyzja tego lewarka, jeszcze opór, który stawia sprzęgło. Naprawdę niesamowita sprawa. O ile 718 Boxster była precyzyjna, to Spyder jest po prostu żyletą. Ma bardziej bezpośredni układ kierowniczy, jest sztywniejszy i przede wszystkim czuje się dużo lepiej zespolony z tym samochodem, a to za sprawą kubełkowego fotela. On ma skorupę wykonaną z karbonu. W ogóle cała idea Spydera polega na lekkości. Pokazywałem Wam już dach, ale tutaj jest jeszcze więcej elementów, które spowodowały, że ten samochód waży niewiele ponad 1300 kg. Ten cały pakiet to jest kwintesencja Porsche. Dokładnie tak to powinno wyglądać i naprawdę żałuję, że tak niewielka grupa klientów będzie miała okazję tego skosztować. O Jezu, to brzmienie po prostu jest fantastyczne. O matko. Powiem to z całą odpowiedzialnością. Nigdy silnik turbo nie będzie brzmiał tak jak wolno ssący bokser w tym samochodzie. Jeździłem w życiu kilkoma Porsche, jeździłem też w życiu kilkoma innymi piekielnie mocnymi samochodami, ale to zdecydowanie jest moje ulubione Porsche. Powiem więcej, to jest chyba nawet najlepszy samochód, jakim w życiu jeździłem. Żadne auto mi tak nie leżało. Tuż za nim plasuje się Cayman GTS, który do tej pory był moim ulubionym samochodem i kiedy znajomi się mnie pytali, jeździłeś tyloma samochodami, gdybyś mógł sobie wybrać jeden, który by to był? Zawsze mówiłem Cayman GTS, ale w tym momencie chyba będę naprawdę musiał zmienić zdanie. Podkręciłem go zaledwie do 6000 obrotów, dwójka jest bardzo długa, przepięknie silnik buduje tą moc, tak czysto, tak brzmi od serca, o Jezu!
Mogę sobie tutaj naprawdę na wiele pozwolić, na mocne dohamowania, bowiem w tym egzemplarzu mamy opcjonalne ceramiczne hamulce, które wymagały dopłaty 38 tysięcy złotych, ale są warte każdego grosza. Jeździmy cały dzień po tej krętej drodze, naprawdę katujemy mocno te samochody, ale hamulce ani pisną, są cholernie skuteczne. To auto to jest 150% czystej frajdy z jazdy. Ten samochód w standardzie nie ma klimatyzacji, nie ma systemu nawigacyjnego. Tutaj po prostu chodzi tylko o to, żeby kierowca idealnie zespolił się z maszyną, żeby całą swoją uwagę skupił na prowadzeniu i żeby czerpał z tego nieziemską przyjemność. I to jest właśnie ten stan, w którym w tej chwili się znajduję. Porsche 718 Boxster S. Fantastyczny samochód, zadziwiająco praktyczny i komfortowy jak na roadstera, ale zawsze będzie mu pamiętane to, że dał sobie zabrać dwa cylindry. A jeszcze w epoce sześciocylindrowego Boxstera to jest ta wisienka na torcie, Spyder. No i tutaj, jak mam podsumować to auto, przypomina mi się taki dowcip. Otóż dwoje ludzi w sklepie nocnym wybiera wino. No i tam się zastanawiają, nie wiedzą, na co się zdecydować. Za nimi stoi zniecierpliwiony pijaczek, który w końcu ich zaczepia, oni się odwracają, on się do nich nachyla i mówi: proszę państwa, tutaj wszystko jest pyszne. Także parafrazując tego pijaczka, w tym samochodzie naprawdę wszystko jest pyszne.